Hej, hej, dzień dobry, witam Was na moim kanale w takim pierwszym filmiku. Jak zwykle zaczęłam od nakarmienia kituszków, następnie coś dla mnie, czyli kawusia, żeby się trochę oczywiście pobudzić do życia. Staram się rzadko pić kawę, no bo wiadomo, nie jest to zbyt zdrowe, ale była bardzo dobra. Następnie zrobiłam live'a, ogarniając się i pamiętajcie, nie śpijcie w makijażu, tak jak ja to zrobiłam. To jest bardzo niezdrowe dla waszej cery. Tu już jestem ogarnięta i sobie zrobiłam śniadanko. O, właśnie takie. No i szybkie przebieranko, bo akurat tego dnia leciałam właśnie na paznokcie. Ale tutaj dobrze zrobiłam, że jeszcze za chwilę y, ubrałam sobie bluzę, bo jednak stwierdziłam, że będzie mi za zimno w samym tym, mimo że było piękne słoneczko. No i tu już jestem w aucie, żegnamy moje stare pazury. W trakcie robocizny oczywiście coś tam nagrałam. No i tu już mam piękne paznokcie, kolorowe jak wiosenka. Powiem wam, skradły moje serce, naprawdę. Oczywiście pogoda zrobiła sobie ze mnie jaja, oczywiście były chmury. Po czym jak pożaliłam się do was, wyszło słoneczko, więc chyba muszę się częściej do was żalić. Następnie potuptałam do sklepu, żeby mieć, zakupić produkty do obiadu. Tutaj już widzicie, wcinam obiadek, żurek. Potem z Patrykiem pojechaliśmy do Biedronki, kupiłam lodzika i taki podkładzik do testu. I trochę obijałam się, ale potem zaczęłam po prostu ogarniać chałupę. Trochę zaczęłam od łazienki, na łazience się skończyło. Potem szybki YouTubik i jeszcze druga porcja żurku. I tutaj wam pokazuję zajebistego kotka. Kupiłam go w Action za jakieś dwadzieścia ziko. Jest zarąbisty, cute. Naprawdę, serio. Ja i moje wygłupy, pozdro. <laughs> W ogóle dajcie znać, czy chcecie jakiś gaming tutaj. Ja z chęcią bym nagrała takie coś, jakąś serię. No i tutaj już się zwijam do spania, zmywam makijaż, następnie idę umyć buzię. Pamiętajcie, że płyn micelarny trzeba zawsze też umyć z buzi. Tak, myju, myju, wiemy, pięknie myjesz, Monika, buzię, super. <laughs> No tak, wygłupy to standardzik u mnie. No i pamiętajcie, żeby wycierać buzię najlepiej jednorazowym właśnie jakimś takim mm, ręcznikiem papierowym, bądź też właśnie takim ręcznikiem, jak ja za chwilę Wam pokażę, żeby wiadomo, nie roznosić sobie syfków i żeby ta twarz była ładna, piękna i świeżutka. No i że to był dzień mycia włosów, no to pokazuję Wam produkty, produkty, które użyłam. Tą akurat odżywkę pierwszy raz testowałam. Tu już happy, bo umyłam główkę, no i lecę dalej z rutyną wieczorną. Dawno nie miałam tak maseczki, która tak brzydko wygląda na twarzy. <laughs> Wyglądam jak jakiś kosmita. No i lecę dalej z pielęgnacją. <clears throat> Tutaj serum z Eweliny Kosmetyk. Cyk, cyk, cyk. Oczywiście nie dotykamy buźki, żeby nie, nie przynosić syfków do środka opakowania. No i kremik. No i to by było na tyle z tego vloga. Chciałabym, z mojej strony chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie tego vloga, że jesteście po prostu ze mną. Dajcie znać, czy Wam się podobało i czy chcecie jakieś gamingi, bo ja bym z chęcią jakieś let's playe z Wami porobiła. Na pewno będzie tutaj więcej kontentu niż tylko same vlogi luźne. Chciałabym po prostu tworzyć to, co kocham i dziękuję Wam. Zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!